Cześć, ja się nazywam Danuta Sowińska, a to jest webinar o różnorodności. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć na temat różnorodności, czyli diversity. Jak to się wydarzyło, że postanowiłam powołać fundację Diversity Polska i jakie działania się z nimi wiążą. Fundację w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku, natomiast dopiero do K R S-u został wpisany w kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego, a co nie zmienia faktu, że już w styczniu pod patronatem prezydenta miasta Gdańska Pawła Adamowicza, niestety w tym czasie, właśnie kiedy został zamordowany, ja zorganizowałam pierwsze wydarzenie Business with Diversity na temat orientacji psychoseksualnej i tożsamości płciowej. To organizowałam z Kajetanem Żelechem Alatarwas z Nordea. Wtedy jeszcze Kajetan mieszkał w Polsce, teraz już mieszka ze swoim mężem w Finlandii. I właśnie wtedy po raz pierwszy zorganizowaliśmy wydarzenie, konferencję, na którą zaprosiliśmy zewnętrzne firmy, które pokazały, w jaki sposób one działają, czyli firmy, które mówiły nam o tym, jakie mają sieci pracownicze, tak zwane networki, co się w nich dzieje, czyli na przykład w jaki sposób edukują swoich pracowników, w jaki sposób pokazują, że jest różnorodność. Są na przykład networki czy sieci pracownicze, które mają jedną sieć i zrzeszają wokół siebie wiele osób. Prelegentem był Kuba Piwowar z Google, była Blanka Rozbicka z NatWest i Ania Szabowska ze State Street. I te trzy osoby, łącznie z gospodarzem, którym właśnie był Kajetan Żelech Alatarwa z Nordea, mówili o tym, jak istotne jest to, że działania są na rzecz osób z konkretnej grupy przesłankowej. To akurat wydarzenie dotyczyło orientacji psychoseksualnej i tożsamości płciowej i tutaj nacisk dokładnie na działania wokół tych grup. Więcej informacji przeczytacie na stronie Fundacji diversity tricity kropka p l i nowo powstającej platformie diversity kropka p l kropka org. Kolejną konferencją, którą zorganizowałam, była to konferencja, która dotykała pochodzenia etnicznego. I tutaj gospodarzem była firma AirHelp i wraz z Martą Siciarek z Otwarte Idee, z Kasią Mróz z Forum Odpowiedzialnego Biznesu oraz z Aleksandrą Salek-Malinowską zorganizowaliśmy właśnie konferencję, która dotykała tematu pochodzenia etniczne. To znaczy dotykała tego, w jaki sposób osoby, które przyjeżdżają do Polski, w jaki sposób mogą się tutaj zasymilować, w jaki sposób mogą zacząć pracę, w jaki sposób mogą żyć, jak można im pomóc i z jakimi dyskryminacjami i uprzedzeniami spotykają się na co dzień i jak można temu zapobiec. Kolejną konferencją, którą zorganizowałam, konferencja dotyczyła dyskryminacji ze względu na płeć i konferencja odbyła się w State Street. State Street był gospodarzem, natomiast wypowiadały się przedstawicielki firm takich jak Coca-Cola i Swarovski. Myślę, że tutaj ważnym aspektem jest to, że firmy, które właśnie mówiły w tym temacie, tak jak Swarovski i Coca-Cola, to ilość pracownic, które są zatrudnione, jest to około siedemdziesiąt procent. To jest, to jest niesamowita rzecz, dlatego że parytet w firmach jest o tyle istotny, że jest to jedna z dyrektyw Unii Europejskiej, aby właśnie kraje doprowadzały do tego, żeby jak największą, w jak największej ilości firm właśnie istniał parytet, tak? Czyli taka sama ilość kobiet i taka sama ilość mężczyzn, aby wynagrodzenie było na równi takie same dla kobiet i dla mężczyzn, jeżeli chodzi o to samo stanowisko i te same kompetencje. Więc tutaj rozmawiałyśmy i rozmawialiśmy o tym, jak istotne jest to, żeby też pokonywać w Polsce takie stereotypy, że wynagrodzenie za pracę otrzymuje kobieta, a mężczyzna utrzymuje dom i opiekuje się dziećmi. To jest też bardzo ciekawy kawałek, który też wybrzmiał właśnie na, na tym spotkaniu. Kolejnym spotkaniem, które się odbyło, dotyczyło niepełnosprawności i spotkanie odbyło się w Bayer, firmie Bayer. I prelegentami i prelegentkami i prelegentami byli Krzysztof Skrzypski z PSONI, czyli Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną, a oczywiście Bayer. Bardzo istotne kwestie. Kolejnym spotkaniem, które się odbyło, było to, była to konferencja w A M S na temat przeciwdziałania ze względu na wiek i tutaj świetne warsztaty prowadziły nam dziewczyny z T I L Action Learning, które pokazały o tym, w jaki sposób identyfikują się konkretne grupy wiekowe, tak? Czyli na przykład tutaj mówimy o boomersach, pokoleniu X, Y, Z, tak? Czym się charakteryzują, w jaki sposób współpracować, czego możemy się spodziewać po danej grupie. I to było też bardzo ciekawe doświadczenie. Osoby, które wylosowały różne grupy, były też bardzo ciekawe. I to, co zaobserwowałam w panelu dyskusyjnym, który również się odbywał podczas tego spotkania, to że osoby powyżej siedemdziesiątego roku życia, które przeszły na emery-, na emeryturę, powiedziały, że one nie chcą przejść na emeryturę, one chcą pracować i one chcą, żeby firmy dawały im pracę. I tutaj, tak jak w przypadku osób z niepełnosprawnością, tak też w przypadku seniorów bardzo istotne jest to, żeby pracodawcy również wiedzieli o tym, że mogą zatrudnić osoby na, na przykład na jedną ósmą etatu, na jedną szesnastą, tak, żeby osoby się przysposabiały, żeby, żeby wychodziły z domów, tak. A jeżeli chodzi o seniorów, to jest tutaj taki temat, który na przykład dotyka śmierci społecznej i bardzo istotne jest to, żebyśmy my jako y, dorośli nie doprowadzili do, do tego, żeby nasi seniorzy, nasi mm, najbliżsi, nasi sąsiedzi wpadli właśnie w taką melancholię, która może się skończyć właśnie śmiercią społeczną, czyli brakiem potrzeby wychodzenia z domu. Tutaj mm, świetną wypowiedź też miała Agnieszka Polska, która mówiła na temat wolontariatu seniorów w Gdańsku, który świetnie aktywizuje seniorów i jest to ten przykład, w jaki sposób zrobić pierwsze kroki, żeby wyciągnąć naszych seniorów, seniorki z domów, żeby nie wpadły właśnie w tą sieć śmierci społecznej. To jest, to jest kluczowe. Kolejną konferencją, która się odbyła, była ta konferencja w temacie religia, bezwyznaniowość, wyznaniowość i tutaj ze względu na pandemię ona odbyła się online i warto też tutaj pokazać różne perspektywy osób różnego wyznania. Suzana na przykład wspominała o tym, że spotkała ją taka przykrość w takiej postaci, że pewien mężczyzna wyrwał jej włosy, ponieważ nosi chustę jako muzułmanka. To jest okropny przykład dyskryminacji. Piotr Pawłowski wypowiadał się na temat tego, jak wygląda świeckość w szkołach i w pracy, w jaki sposób istnieją różne tradycje w zależności od religii. Ten pełen panel dyskusyjny również możecie zobaczyć na stronie Fundacji Diversity Polska i na Facebooku w zakładce na żywo i też w zakładce filmy. Także serdecznie do tego zapraszam. I w ten sposób zakończyłam taką jakby pierwszą część właśnie konferencji ze względu na dyskryminację przesłanek pierwotnych. Kolejne konferencje, które zorganizowałam, to były kolejne dwie. Teraz powiedziałam o sześciu i kolejne dwie to były już przesłanki ze względu na dyskryminację krzyżową. I tutaj chciałabym chwileczkę się skupić na tej dyskryminacji krzyżowej, ponieważ ja powołując fundację, fun- można powiedzieć, że taki fundamentalny element, który mi przyświecał, było właśnie to, że znam wiele fundacji, które działają na rzecz osób z niepełnosprawnością, dla seniorów, ze względu na orientację psychoseksualną i tożsamość płciową. Dla mnie natomiast bardzo istotną kwestią było to, aby powołać fundację, która zajmuje się dyskryminacją wielokrotną, dyskryminacją krzyżową, czy też intersekcjonalną. I w ten sposób otworzyłam właśnie serię konferencji, które dotykają nie jednej przesłanki, ale kilku naraz. I kolejną konferencją, którą poprowadziłam, był to panel dyskusyjny w konferencji na temat przyszłości Europy razem pod patronatem Komisji Europejskiej. Prewencja suicydalna młodzieży L G B T. Rozmawialiśmy właśnie na temat tego, jak wygląda prewencja, czyli w jaki sposób możemy zobaczyć, że jest ten kryzys suicydalny, możemy zobaczyć, że dzieciaki wpadają w depresję, a następnie mają już te myśli samobójcze i w jaki sposób ich z tego wyciągnąć. Bardzo ciekawy panel dyskusyjny, zapraszam, jest cały czas również dostępny na Facebooku, również Diversity pod zakładką na żywo. Kolejną konferencją, która się odbyła, była ta konferencja Widoczność kobiet L G B T Q I A w biznesie. I tu, jak słyszycie, również dwie przesłanki, czyli mówimy o kobietach i kobietach L G B T Q I A. To, co istotne, to w jaki sposób osoby spotykają się z podwójną dyskryminacją, bo tak jak w przypadku młodzieży L G B T Q I A, czyli słyszymy wiek i orientacja psychoseksualna i tożsamość płciowa, tak tutaj słyszymy płeć i orientacja psychoseksualna i tożsamość płciowa. Widzimy, że osoby, które charakteryzują się tym, że należą do kilku grup dyskryminowanych, do kilku mniejszości. Jeżeli ja identyfikuję się jako kobieta, to jest mi e, trudno konkurować na przykład z mężczyzną na, na tym samym stanowisku, a kiedy jestem identyfikowana jako lesbijka, czyli jest to moja druga dyskryminacja, to w tym momencie e, jest mi trudno na przykład, kiedy wchodzę w nowe środowisko, mówić o tym, że e, mam dziewczynę. W momencie, kiedy spotyka to pytanie osobę, która jest niewyautowana, jest to o tyle trudniej, że musi po prostu się ukrywać. A najgorzej, jeżeli kłamie i mówi, e, mam chłopaka, na przykład, jeżeli dotyczy to osoby, mm, która identyfikuje się jako lesbijka. Myślę, że najgorsze traktowanie w społeczności L G B T plus dotyka osób transpłciowych, które na przykład w miejscu pracy, w momencie tranzycji stykają się czasami ze ścianą. Czasami jest tak, że po prostu muszą zmienić miejsce pracy, czasami jest tak, że muszą zmienić miejsce zamieszkania, z tego względu, że na przykład żyją w nieakceptowanym środowisku.
Kolejną konferencję, którą organizuję, będzie to dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Warszawie. Wyjątkowo pierwsze, e, takie wydarzenie, mm, fundacji poza Trójmiastem. Także zapraszam, e, wszystkie osoby zainteresowane. Firmy, które chciałyby wziąć udział w panelu dyskusyjnym, zapraszam do wysyłania informacji. Chętnie udzielę takiej informacji, c-, jakie trzeba spełnić, e, kryteria, aby zostać panelistą w konferencji, także serdecznie zapraszam. A Wam chcę też powiedzieć, że o tych wszystkich kwestiach, które mówię, czyli na przykład jeżeli, e, wiecie o tym, że w Waszej firmie jest osoba, która spotyka się z dyskryminacją, to co możecie zrobić? Przede wszystkim powiedzieć tej osobie, że jesteście z nią i że dla Was ta osoba jest okej i że Wy akceptujecie jej orientację, akceptujecie jej pochodzenie. Jeżeli uważacie, że inne osoby wymagają poszerzenia wiedzy w tym temacie, to możecie zaprosić na przykład Fundację Diversity Polska do tego, aby przeszkoliła pracowników, aby odbyły się warsztaty antydyskryminacyjne, szkolenie równościowe w jakiejkolwiek formie, czy na przykład coaching. Powiedziałam Wam dzisiaj o różnorodności dość, w dość szerokim aspekcie. Dzięki za wysłuchanie. E, Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie na kontakt małpa danuta sowinska kropka p l. Możecie, e, wysyłać mi wiadomości na Messenger, wszystkie odpisuję. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do kontaktu. Wszystkiego dobrego w nowym roku.